Co tam u Was słychać, kochani, bo ja właśnie wróciłam z pracy w ten pochmurny, deszczowy dzień. Chociaż ciepło jest, ale deszczowo tak wilgotno. Ach, trzeba zrobić sobie herbatkę rozgrzewającą i wziąć popołudniowe witaminy. A więc pierwsze co zrobię, to podłączę naszą wodę. Tu mam ją naszykowaną. Podłączam ją i niech się nam gotuje. Tu są produkty do tej herbatki. Cytrynka, goździki, miodzik i czarna herbata w torebkach. Minutkę parzę, bo to szybciutko robię dzisiaj. Przepis herbaty rozgrzewającej. Następnym razem podam inny przepis herbaty rozgrzewającej. Ale dzisiaj tak na szybciutko. Nasza woda się gotuje. Jak się zagotuje, to tu trochę ciepłej wody trzeba będzie dodać, bo będę chciała wziąć witaminkę, magnez z cynkiem. Cynk jest dobry. O, znowu her-, coś mi ta... O, urównało się. Tu, no jak jest, pokazywałam tą herbatę, witaminę. Magnez jest dobry, bo na mięśnie, na serce, na ciśnienie tętnicze. A po drugie cynk jest dobry na przeziębienie, by, by podnieść też naszą odporność, a jednocześnie by móc y, zrobić ładną skórę, włosy, paznokcie, jak ktoś ma problem. A teraz poczekajmy na naszą wodę, żeby się zagotowała. Woda się ugotowała. Mamy. Zalejemy tutaj na naszą witaminkę, żeby była letnia woda. I jest letnia. Trochę odlejemy, bo jest za dużo, bo to musi być tylko sto milimetrów. I nasz, naszą witaminkę włożymy. Ta e, łyżeczka na sto milimetrów letniej wody przygotowanej. O.
W tym czasie, kiedy nam się woda gotowała, sobie wzięłam katalog, bo chcę go przejrzeć, a po drugie będzie też i filmik wrzucony z tego katalogiem. Tu, a przez ten czas niech nam się herbatka parzy i nasze goździki. Raz, dwa, trzy i cztery. Nasze goździki zaparzamy. O. I teraz niech to się hmm, parzy dwie, trzy minutki. Wymieszamy naszą witaminę i ją wypijamy. Heh. Ale powiem od razu, że pijąc ją, ładniejsze mi się robią paznokcie i włosy, skóra w ogóle. Jak ja pracując w kwiatach, a kwiaty same chemią, to się ładnie zrobiło. Teraz zrobimy jeszcze witaminę B jeden. To jest witamina B jeden. Ona dobrze działa na układ nerwowy. Ale strasznie się do tej łyżeczki klei. Inna konsystencja jest tej witaminy. Też ją rozmieszamy. Witaminka B jeden jest rozmieszana. Ją teraz wypijemy. On jest naj... niedobra. Mm. Fuj. Nasza herbatka się parzy. Jeszcze witamina C.
To jest popołudniowy mój komplet witamin, które biorę na odporność, na to, żeby lepiej funkcjonował organizm i nie przeziębiać się, zwłaszcza w tym okresie zimowym. Witamina B jeden, cynk z magnezem i witaminę C można razem połknąć. Nie e, służą ze sobą jak w związku partnerskim. Nie ma przeciwdziałań, żeby osobno robić. Dobra. Nasza herbatka się zaparzyła. Nabieramy to. Dajemy witaminkę, raczej cytrynkę do naszego kubeczka. Jeszcze poczekać z dwie minuty i miód damy. Dobra, tu mamy. To teraz łyżeczkę miodu dodam do naszego, naszej herbatki rozgrzewającej. Hmm. I mamy herbatkę rozgrzewającą zrobioną. Jest to szybkim sposobem, bo wystarczy herbatkę, saszetkę herbatki wrzucić z goździkami, zalać wrzącym wrzątkiem, żeby to się parzyło z dwie trzy minuty. Następnie dodać plaster cytryny, a po pięciu minutach łyżeczkę miodu. I mamy pięknie rozgrzewającą herbatkę. Mm. Ach, dobra jest. No to idę chwilę usiąść, odpocząć po pracy, zapoznać się z tym katalogiem. Napiję się tej herbatki. No to do zobaczenia, do następnego razu. Pa!